Obrazy Ariany Karimy z cytatami z jej książki Sen Aliji, będącą historią jej przebudzenia. Część druga. Oświecenie wymaga przyjęcia człowieczeństwa i zasad, które zostały stworzone w tym świecie. Oświecenie to przyjęcie siebie w pełni, przyjęcie mądrości wszystkich swoich żyć w iluzji oddzielenia, czyli żyć w drugim kręgu stworzenia. Mądrość destyluje ze wszystkich doświadczeń ta cząstka mnie, ciebie, która istnieje poza oddzieleniem, która zawsze była i jest w komunii z Bogiem, obecnością jam jest, która widzi wszystko Jego oczami. Mądrość rodzi się stopniowo, naturalnie, wraz z akceptacją każdego doświadczenia, a ostatecznie wraz z przebaczeniem, które jest uznaniem, że cokolwiek się zdarzyło, było nierzeczywiste. Było snem i nigdy tak naprawdę się nie zdarzyło. W rdzeniu jesteśmy obecnością jam jest, radością istnienia, bez początku i końca, wieczną, trwałą i nienaruszalną. Na ziemi wszystko jest nietrwałe. Wszystkie przejawy dualności, choćby świetliste czy mroczne, są przejściowe i są tworem cząstki świadomości, która śni sen o oddzieleniu. Nie są więc one rzeczywiste, bo rzeczywiste jest tylko to, co wieczne. Żadna forma nie jest w stanie oddać prawdziwej natury tego, kim jesteśmy. Mistrz nie jest ani po stronie światła, ani mroku, albowiem wie, że są to jedynie przejawy polaryzacji. A polaryzacja nie jest prawdziwą naturą istnienia. Świadomość, istnienie jest poza wszelką grą dualności. Mistrz żyje poza dualnością.
I może wybierać dowolnie doświadczenia. Jednak mając mądrość i wiedząc, że w tym świecie jest tylko jedna świadomość i niezliczona ilość jej ekspresji, nie będzie chciał niszczyć, zabijać, kraść czy krzywdzić. Wie, że robiłby to sobie. W sposób naturalny będzie wybierał miłość. Będzie też pełen współczucia, widząc mrok u innych, albowiem wie, że jest to wybór danej istoty i odpowiada jej poziomowi świadomości. Istnieje tylko miłość. A mrok jako taki nie istnieje, nie ma w sobie substancji. Nie jest możliwe wnieść choć gram ciemności do jasnego pokoju. Natomiast mały płomyk światła z łatwością rozprasza mrok. Ciemność jest brakiem światła. Skoro istnieje tylko miłość, mrok jest przejawem iluzji braku miłości. Mistrz Adamus Saint-Germain przyrównał nasze wcielenie do statku matki, który krąży nad wszystkimi życiami i wysyła sygnał do wszystkich wcieleń. Czas do domu. Statek matka zabiera ze sobą każde wcielenie, choćby było ono esencją mroku, zagubionym narkomanem, bezdomnym, władcą czy magikiem, który zamienia metal w złoto. Pamiętaj, że jeśli to czytasz i czujesz, że jesteś gotowy na wolność w tym życiu, ty jesteś tym wcieleniem. Nie wywyższaj żadnego innego, pozornie bardziej rozwiniętego czy przyszłego mistrzowskiego przejawu ciebie. Jestem tą, na którą czekałam całe życie. Moja dusza ma moją twarz. Były to obrazy i cytaty z książki Ariany Karimy Sen Aliji – Historia przebudzenia.